Cześć Maurycy, cześć Hubert. Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o COVID-zie, o tym, jak wpłynął na wasze życie, bo jesteście młodymi chłopakami. Jeden z was studiuje, drugi z was jeszcze jest w szkole średniej, tak?
Tak.
Hubert, ty studiujesz, tak?
Tak, no jestem studentem w Gdańskiej Akademii Sztuk Pięknych, studiuję rzeźbę. No i nie najlepiej wpłynęło <laughs> to na moje tok studiów. Czuję, że trochę czasu zmarnowałem przez pandemię.
Czyli rozumiem, jeśli jesteś na takich studiach artystycznych, to są studia, które głównie bazują na praktyce, tak?
Bo tam powiedzmy, jak jeszcze graficy czy malarze nie zajmują tak dużo miejsca swoją pracą, no to rzeźba, kiedy my rzeźbimy jakby akty w skali 1 do 1, to to nie jest coś, co byśmy byli w stanie wykonać w domu. No już pomijając same miejsce, to uczelnia zapewnia nam też materiały, z których no nie byliśmy w stanie skorzystać. Zwłaszcza ten pierwszy semestr, ten 2020, to było od lutego do wakacji, to tak naprawdę cały czas byliśmy w domu i no, ja miałem o tyle szczęście, że jakąś glinę miałem, bo nasz tata kiedyś kupił całkiem sporą ilość, ale wiem, że dużo osób miało problem z załatwieniem sobie materiałów do pracy i też nawet był problem, żeby no, podskoczyć na sam wydział, żeby no, wypożyczyć trochę gliny. To też nie było takie łatwe skoordynować, bo teoretycznie był zakaz, w ogóle nie można było wejść na obiekt.
Maurycy, z tego co się dowiedziałem, ponoć 6 razy byłeś na kwarantannie, tak?
Tak, byłem 6 razy na kwarantannie. Na mnie COVID wpłynął bardzo negatywnie, przynajmniej na moją produktywność. Czuję się, że mogłem zrobić znacznie więcej przez ten czas, jakbym chodził do szkoły aktywnie, bo wtedy miałbym jakąś, nie wiem, miałbym bardziej taką realną motywację. Czujesz się, że zrobiłeś coś przez ten dzień, a nie, że wstałeś o 8 idealnie na lekcję, siedziałeś przez 4 godziny przed kompem i pod koniec dnia czujesz się, że nic kompletnie nie zrobiłeś. No.
Czyli spędziłeś 3 miesiące w domu, w areszcie domowym de facto, jeśli byłeś na kwarantannie, tak?
Krótko mówiąc tak, w sensie starałem się zorganizować jakoś swój czas, żeby po prostu nie być po prostu workiem ziemniaków, ale było znacznie trudniej niż jakbym no mógł chodzić do szkoły.
A powiedzcie mi, jesteście zaszczepieni już?
Ja jestem aktualnie po pierwszej dawce i 29 będę miał drugą.
Ja 26 idę na pierwszą dawkę szczepienia.
A jak wasi rówieśnicy? Czy chętnie się szczepią? Większość chce się szczepić, czy większość nie chce się szczepić? Jak to jest?
U mnie większość osób, które znam z uczelni, też jeszcze moi znajomi z liceum, z tego co wiem, są zaszczepieni. Chyba przez tydzień można się było przez uczelnię zapisać na szczepienie. No ja przespałem <laughs> trochę ten okres, ale wiem, że dużo osób z mojego wydziału na pewno skorzystała i jest już po szczepieniu.
No, u mnie też większość osób się zaszczepiło, raczej, nie wiem, ewentualnie są pojedyncze jednostki, które tak aktywnie nie chcą się zaszczepić, ale myślę, że po prostu trzeba im dać trochę więcej czasu, się przekonają.
A co jest waszą główną motywacją do szczepień? Czy boicie się o swoje zdrowie, czy po prostu z wygody, żeby nie być na kwarantannie, czy mieć dostęp właśnie na imprezy plenerowe, czy gdzieś? Dlaczego się zaszczepiliście?
Znaczy myślę, że w moim przypadku no to jest miks właśnie tych wszystkich rzeczy, że nie chcę znowu być na kwarantannie, bo teraz na samym początku lipca będę wyjeżdżał w ramach Erasmusa do Portugalii i będę musiał właśnie, i przyda się być zaszczepionym, tym bardziej za granicą. No.
No to jest coś, co jest takie też istotne, no nawet nie bardziej dla swojego bezpieczeństwa, a też jakoś będę się czuł lepiej, że samemu nie sprawiam takiego zagrożenia dla innych wokół mnie. No też jakoś staram się być w miarę odpowiedzialną osobą, która no uważam, że to jest coś też potrzebnego, żeby no wyjść z tego cały czas zamknięcia.
Okej, a mieliście jakieś obawy przed szczepieniem? Nie wiem, że wystąpią jakieś skutki uboczne, albo czy uważaliście, że te szczepionki są niedostatecznie przebadane?
Nie, w sensie no martwiłem się no lekko jakieś, że będę się czuł, nie wiem, 2 dni może gorzej po szczepionce, co jest po prostu zrozumiałe. No i czułem się lekko gorzej, to prawda, ale tak to nie obawiałem się, że nie wiem, dostaję jakichś poważnych skutków ubocznych, które będą, nie wiem, które będą działać na mnie, nie, do końca życia, że nie wiem.
Ja też tak późno zdecydowałem się na szczepienie z powodu tego, że miałem obawy właśnie, że po szczepieniu mógłbym się gorzej poczuć zaraz przed sesją. U nas sesja to jest dosyć, ten czas przed sesją jest dosyć taki intensywny, bo dużo osób spędza całe noce na uczelni pracując tam nad rzeźbami i dlatego też tak późno zdecydowałem się na szczepienie, ale takich obaw, że przed taką obawę, żeby w ogóle się nie szczepić, to raczej nie miałem.
A czy wśród znajomych waszych, na przykład wśród rówieśników, ale być może i w rodzinie są osoby, które są zdeklarowanymi antyszczepionkowcami i prowadzą swoistą krucjatę przeciwko szczepieniom, na przykład w mediach społecznościowych? Zauważyliście coś takiego?
Nie, ale mam kolegę, którego rodzice są antyszczepionkowcami. On chce wziąć szczepionkę, ale przez to, że jeszcze tak, nie, jest nieletni, no to po prostu nie może.
Jest nieletni. Studiując na akademii mamy styczność z różnymi osobami, które nam pozują właśnie do tych aktów. Jest tam jedna taka pani modelka, która ma dosyć kontrowersyjne poglądy na różne tematy. No, słyszałem parę poglądów na tematy właśnie ze szczepieniami.
Okej, a czy wśród waszych rówieśników, generalnie chodzi mi o młodych ludzi, ktoś zachorował, trafił do szpitala, czy boryka się, nie wiem, z powikłaniami po COVID-zie? Czy dużo w ogóle osób zachorowało z waszych kolegów, koleżanek?
Zachorowali no, nasi rodzice, na szczęście nic poważnego nie mieli.
Mhm.
Zachorował też, no u mnie dwie osoby zachorowały w klasie, albo trzy, jeśli nie mylę, dlatego kwarantanny miałem. Wiem, że jedna osoba zachorowała jakieś, nie wiem, 3 miesiące temu i na przykład nadal nie mają smaku, co jest według mnie straszne po prostu.
No, z mojej uczelni, no to parę osób wiem, że przechodziło tak dosyć mocno tą chorobę. Wiem, jedna dziewczyna przez bardzo długi czas, teraz nie pamiętam, chyba z 4 miesiące nie czuła zapachów. No, ja sam też przechodziłem COVID-a w miarę lekko, bo tylko straciłem smak i węch.
Znajomy jeszcze naszych rodziców też dostał COVID-a i miał bardzo poważne powikłania. Jeśli nie mylę, to skończył w szpitalu na łóżku i ledwo przeżył, jeśli się nie mylę.
No, czyli widzicie, sami widzicie, że z COVID-em nie ma żartów, ale czy uważacie, że szczepienia pomogą nam wrócić do normalności albo do jakiejś tam namiastki normalności?
No tak, no to jest pierwszy krok w sumie do normalności, no.
No to jest, myślę, no to jest start, no jak już wszystkie osoby, które mogą być zaszczepione, będą zaszczepione, no to chyba wtedy to <laughs> będzie można zacząć wracać do takiej normalności. No myślę też może, że <laughs> niekoniecznie nawet kiedykolwiek będzie taka całkowity powrót możliwy. No na pewno mam trochę nadzieję, że będzie też taka większa świadomość zagrożenia po tym, co przeszliśmy.
No tak, na pewno zostawi to jakiś ślad na, nie chcę powiedzieć ludzkości, no ale no na historii po prostu.
Spotykam się dzisiaj z wami, z młodymi ludźmi nie bez powodu, bo okazuje się, że właśnie najliczniejszą grupą wiekową, która nie chce się szczepić, to są ludzie od 18 do 24 roku życia. Blisko połowa właśnie ludzi z tego przedziału nie chce się szczepić. I widzimy to dzisiaj w Wielkiej Brytanii, gdzie również ten przedział wiekowy nie chciał się szczepić i nie chce, i mamy wariant Delta, który właśnie jest bardziej zaraźliwy i groźniejszy w przebiegu i widać, że mają tam kolejną falę.
Według mnie najłatwiej, żeby przekonać taką osobę do wzięcia szczepionki, to żeby po prostu osoby dookoła niej zaczęły się szczepić, żeby sam zobaczył, sam po prostu zauważył, że nic się nie stanie, jak weźmie tą szczepionkę i nawet pomoże po prostu innym osobom.
Myślę, że jak najwięcej nas, młodych ludzi, będzie się szczepić, bo ja jako pielęgniarz walczę z COVID-em na pierwszym froncie. Pracowałem w szpitalu tymczasowym na terminalu lotniczym, gdzie leżało 150 pacjentów i nie chciałbym w ogóle tego na jesień powtórzyć. Więc zachęcajcie wszystkich swoich rówieśników, w ogóle wszystkich znajomych do szczepień.
No.
Tyle mogę wam powiedzieć. Więc dzięki za rozmowę.